Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Dziś, w Niedzielę Miłosierdzia, przy kamieniach nieco mniejszych niż te, które Pan Jezus przesunął wychodząc z grobu, chciałbym Was zaprosić do rozważenia Ewangelii o niewiernym, no może takim nie do końca niewiernym Tomaszu. Sigla do tej Ewangelii znajdzie się tutaj. Zapraszam do rozważania. Niewierny Tomasz jest postacią dość specyficzną i czasami tak się można zastanawiać, jak to właściwie jest, że to Tomasz był niewierny. Przecież nikt jakoś nie mówi niewierny Judasz, mimo tego, że go zdradził, no po prostu jakoś Judasz stał się synonimem zdrady. Nikt też nie mówi niewierny Piotr, mimo tego, że przecież zaparł się Jezusa. Ale mówimy za to niewierny Tomasz, tak jakby, można jakoś tak obraźliwie w stosunku do Tomasza. Bo czy to, że Tomasz nie uwierzył apostołom, czy to coś było złego? Czy jakoś my w sytuacji świętego Tomasza uwierzylibyśmy od tak od razu po prostu? Jest to ciekawe. Idąc dalej, jakoś wśród ludzi religijnych często pojawia się taka dziwna maniera, może nie maniera, ale jakieś takie przyzwyczajenie, że jeśli coś jest nadzwyczajnego, jakieś objawienia prywatne, coś takiego, kto jest jakiś mistyk, jest jakaś taka chęć od razu uznawania, że to jest na pewno prawdziwe, że to jest znak od Boga. No a chyba nie zawsze tak jest i taka chęć od razu kanonizowania mistyków, którzy dopiero co teraz mają wizję, nie jest czymś, co Kościół robi. Dlatego myślę, że warto charakteryzować się właśnie takim podejściem świętego Tomasza. Takim podejściem świętego Tomasza, które nie wierzy od początku, nie wierzy, jakoś tak nie wierzy do końca. Nie mówię oczywiście, żeby się jakoś charakteryzować taką regularną niewiarą, ale trzeba zauważyć, że chrześcijanin to nie jest człowiek łatwowierny, który wierzy każdemu, a raczej chrześcijanin to jest ktoś, kto analizuje wiadomości, który zastanawia się, który zbiera dowody za tym, że to, w co on wierzy, ma faktycznie sens.
I trzeba zauważyć, że jest też coś, co muszę powiedzieć szczerze, no jakoś bardzo łatwo można zobaczyć na przykładzie świętego Tomasza, a mianowicie to, że w ostateczności to nie jakieś dowody, to nie jakieś materiały dowodowe przekonują świętego Tomasza. Świętego Tomasza przekonuje spotkanie ze zmartwychwstałym. I właśnie myślę, że z jednej strony może warto wam życzyć, drodzy widzowie, słuchacze, tego, żeby się charakteryzować taką ostrożnością Tomasza, ale może dużo bardziej życzę wam, żebyście doznali tego samego, co doznał święty Tomasz, czyli spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem. Może na medytacji, może w trakcie adoracji, może w trakcie mszy czy rekolekcji. Spotkania z Jezusem, które sprawia, że wszystko ma sens, które sprawia, że nie pozostaje nic innego, tylko wyjść przed siebie i głosić wszystkim, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.